Siema widzowie. W ogóle e, zaczynam ten odcinek tak trochę nietypowo. Chcę wam podziękować za wszystkie subskrypcje na moim kanale. O, Bibi jest, do, wiesz sobie, to Bibi to jest dobrym momentem. E, zapraszam do klubu. Mamy teraz trzy wolne miejsca. Prawie cały czas było full. Ale teraz się właśnie zwolniły trzy miejsca. Mm. No, zapraszamy ogólnie. E, siedemdziesiąt dwa k mam już. Jest tego odcinek wbijania, tak się i no to bez przedłużania będę sobie będziemy sobie grali, a ja będę opowiadał. Mam taki, już mało brakuje, chyba teraz jedenaście subskrypcji do pięćdziesięciu subskrypcji, a potrzebuję pięćdziesięciu subskrypcji, żeby robić live'iki. Na live'ach będziecie mogli ze mną grać, yy, będziecie mogli ze mną grać, yy, ogólnie być, będzie fajnie. Yy, Nie widzieliście, nie widzieliście tego. Trochę się zaciąłem teraz gadając. Dobra, musimy się... Będziemy grali razem na live'iku. Będziemy sobie mogli coś tam robić. Jak chcecie, to będę mógł też, yy, jak macie swój kanał czy coś, to mówcie, ja mogę was tam, możemy zrobić sobie takie sub, sub za sub. Ogólnie będzie fajnie, będziemy sobie, też będziemy na tych live'ikach grali gierki typu Top Model, yy, będziemy mogli, będziemy sobie jeden v jeden bez żadnej zapłaty, po prostu będziecie mogli sobie za darmo zagrać ze mną jeden v jeden na wybraną przez was postać. Na czacie wystarczy napisać albo postać, jaką chcecie grać, albo po prostu wysyłacie jej emotkę na, tam na tym czacie. Yy, już tak wam tylko mówię, to jest taki filmik, na którym będziecie wszystko wiedzieli, wiedzieli, będziecie mogli sobie go odpalić i wtedy będziecie wszystkie wiedzieli, że będę dawał moderatorów, ale to trzeba trochę gra, trochę być jednak na tych live'ach. Mm. I moderatorzy mają być ogarnięci, żeby, że jak masz moda, to żebyś był jednak na tych live'ikach i tak. Nie to, że to musi być cały czas, tylko żebyś nie musisz, jak coś ci wypada, to nie żebyś, że nie musisz być na tym live'ie, ale żebyś tak nie było, że trzy dni cię nie ma na, na live'ie. No chyba, że cię nie ma, jakby masz jakiś problem, czy coś musisz robić. To spoko, tylko chodzi o to, że starajcie się być na tych live'ach, moderatorzy. Yy, I banują cię za przeklinanie i tak dalej.
No, to był taki odcinek do pogadania.
Nie widziałeś tego? To się wytnie!
Um, ja tutaj się wcale nie skupiam na graniu, tylko po prostu gram tutaj w tle, żeby coś było yy, do gadania. Tutaj też Adam jest. Mm, mm, w ogóle nic nie powiedział. Nie przywitał się, ale dobra. Staty mam jakie mam. Yy, może to szybko skipnę. Skipnąć to?
To skip, skip status.
<laughs> Nie, nie pokażę, pochwalimy się. No, masz najlepsze dla wszystkich. Jedyne masz nieujemne. A ty skipowałeś. Dobra. No to chyba będzie na, na tyle, widzowie.
Jeszcze jedno dawaj może zagrajmy.
Jeszcze jedną? To możemy szybko zagrać jedną rundkę. Wezmę Greya. Wyższe pucharki biorę trochę. osiemset. Możesz sobie pyknąć Kenjiego, jak chcesz.
Nie, dawaj tak, spróbuj tak.
To graj tą S na ósmej mocy na pięćset trzydzieści jeden pucharków. Dobra. No to tak naprawdę to było na tyle z takich wiadomości, nowości i tak dalej. Chyba wszystko powiedziałem. Jak się zastanawiacie, dlaczego nie nagrywam shortsów albo jakichś takich rzeczy, to już wam mówię. Ja gram na tablecie, kanał na tablecie i ogólnie wszystko ogarniam na tablecie. Yy, nie, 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 proszę, zmień go. Mortisa. I mi jak tam sprawdzałem na YouTube i tak dalej, pokazuje, że na tablecie nie da się robić shortsów. Nie wiem, jaki geniusz to robił, ale nie da się shortsów jakby.
No, nie zdążyłem wybić. Mortis wybije, dobra.
No, a żeś wybił? Ten Mortis. Dobra, przyciągnę jakoś. Bierę ją. Chłopie, pierwszy raz wyszedł mi ten trik. Jakoś taki nigdy tego nie próbowałem zrobić, ale... Może raz tam próbowałem, ale wyszedł mi ten trik, że przeciągasz za tak, da, tak długo ze, ścian ze ściany. Nie wiem, jak się go robi już. To zdefię jak coś. A, to dobrze da. Teleport. Co? Dobra, przynajmniej wygrywamy.
Miała powiedzieć, że nasz Mortis jest chory na głowę, ale...
No dobrze się... Brawo! Bra, bra! Ładnie wjechał w trójkę.
Sigma. Widzowie Sigma.
Nic. Uwaga, ult! Nic tylko chwalić. Dobra, już drugi raz nie wyszło mu to samo, ale... Coś tam zrobił przynajmniej. Nie, proszę. Nie. Przecież mógł defić, bo on tak... Ale dobra.
Dobra.
Przyjąłem ulta.
Podaj. Dobra, gleba. Patrz to, patrz to. Słyszałem odbicie od tych przyspieszaczy. I on to strzeli. Nie zdefię. Zdef zdefiłem. Dobra. Gadżet! <laughs> Jeszcze nie strzeliła. Dobra. I to było na tyle, widzowie. Nara. I do zobaczenia. Albo jeszcze będzie jeden odcinek, albo już na live'iku. Nara.